I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus i tak jak widzicie na ekranie, dzisiaj zajmiemy się znowu Apexem, bo fajnie sobie odbił, chciałem wam tylko pokazać, jak wygląda generalnie tendencja i że Apex rzeczywiście ma fajną przyszłość. No i zaraz sobie troszeczkę o tym pogadamy, także zapraszam do oglądania, zapraszam was oczywiście na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie i tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie bonus darmowe pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty trzydzieści pięć procent. Także serdecznie was zapraszam, zachęcam do korzystania ze stronki. Link macie oczywiście w opisie. A my przechodzimy sobie do Apexa. Apexu, Apexa. W sumie nie jestem pewien, jak to się odmienia. W każdym razie wejdźmy sobie na wykres i zobaczmy, jak to wygląda. Bo wygląda to tak. No i odbitka wygląda naprawdę całkiem nieźle, bo cofamy się aż do listopada dziewiątego, a nawet bym powiedział ósmego, jeżeli chodzi oczywiście o cenę. Więc jest to spory okres czasu, nie powiem, spadki były drastyczne, były dotykające ludzi, którzy gdzieś tam zainwestowali. Nie mówię, że nie. Ale powoli wracamy do tych cen, zresztą widzicie, jak to wszystko wygląda. Akurat w przypadku Apexa idzie to naprawdę zacnie. W przypadku reszty naklejek szczerze nie jestem pewien, nie mo-, nie monitoruję ich aż tak, no bo najbardziej mnie, nie oszukujmy się, interesuje Apex, mam w niego najwięcej włożone, więc jest to całkiem logiczne dla mnie. W każdym razie pamiętajcie, żeby swoje naklejki obserwować, jeżeli macie jakieś w ekwipunku zainwestowane, codziennie monitorujcie cenę, sprawdzajcie, jak wyglądają buy ordery, w razie czego możecie coś dokupić, w razie czego możecie coś sprzedać i tak to mniej więcej wygląda. Więc Apex naprawdę na plus, tutaj fajnie idzie, kapsułki też sobie powoli odbijają, więc wszystko nam pokazuje, że w najbliższym czasie rzeczywiście te odbitki będą pokaźne. Także dzisiaj mega krótki odcinek, ale mam nadzieję, że treściwy. Dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć. To na tyle, trzymajcie się, yo!